Baby blues, znany również jako przygnębienie poporodowe, to stan emocjonalny, który dotyka wiele kobiet w pierwszych dniach po porodzie. Zmiany hormonalne, fizyczne i psychiczne zachodzące w tym czasie wpływają na nasze samopoczucie. Jaka jest charakterystyka baby blues? Przede wszystkim to labirynt emocji. Kobiety doświadczają huśtawki emocji od radości po smutek, od euforii po płaczliwość. Łzy bez powodu, płaczliwość, drażliwość i poczucie przytłoczenia pojawiają się nagle. Niepokój i lęk, obawy o zdrowie dziecka, trudności opiece nad nim, a także lęk przed nową rolą życiową. Problemy ze snem. Nawet gdy dziecko śpi, kobiety mają trudności z zaśnięciem lub budzą się w nocy. Poczucie osamotnienia. Mimo obecności bliskich, kobiety czują się niezrozumiałe i samotne w swoich emocjach. Przyczyny baby blues. Jest ich kilka. Jedną z nich jest burza hormonalna. Gwałtowny spadek poziomu hormonów po porodzie wpływa na nastrój, zmęczenie i niewyspanie. Pielęgnacja noworodka wymaga ciągłej uwagi i wysiłku, co prowadzi do zmęczenia. Nowa rola życiowa. Adaptacja w roli mamy, odpowiedzialność za dziecko i zmiany w życiu codziennym generują stres. Brak wsparcia. Brak wsparcia ze strony partnera, rodziny lub przyjaciół nasila negatywne emocje. Jak radzić sobie z baby blues? Najważniejszy jest odpoczynek. Sen i odpoczynek są kluczowe dla regeneracji sił. Wsparcie bliskich. Rozmowa z partnerem, rodziną lub przyjaciółmi pomaga wyrazić emocje i uzyskać wsparcie. Akceptacja emocji. Kobiety powinny pozwolić sobie na przeżywanie emocji, nie tłumiąc ich. Czas dla siebie. Nawet krótka chwila relaksu, np. ciepła kąpiel, spacer, pomaga odzyskać równowagę. Zdrowe odżywianie. Zbilansowana dieta i regularne posiłki wpływają na samopoczucie. Aktywność fizyczna. Delikatne ćwiczenia, np. spacery, poprawiają nasz nastrój. Profesjonalna pomoc. W przypadku nasilenia się objawów lub ich przedłużania się, warto skonsultować się z lekarzem lub psychologiem. Na zakończenie, baby blues to przejściowy stan emocjonalny, który dotyka wiele kobiet po porodzie. Wsparcie bliskich, odpoczynek i akceptacja emocji pomagają przetrwać nam ten trudny czas. Wszystkiego dobrego. Cześć!